Cavidan i Cemre mają nowy plan, jak zaszkodzić Reyhan. W czterdzieści dziewięć odcinku serialu Przysięga Cemre wywiezie dokumenty, które chcą sfałszować. Sprawdź, co wydarzy się w czterdzieści dziewięć odcinku Przysięgi. Cavidan, Gilarcan, widzi, że Emir, Gökberk Demirci, zbliża się do Reyhan, Ezge Yagiz. Postanowiła sprawić, żeby jej syn był przekonany, że Reyhan wyszła za niego tylko dla pieniędzy. W czterdzieści dziewięć odcinku Przysięga Masal, Cansin Minagir, spędza dzień z Emirem i Reyhan. Dziewczynka pomaga małżonkom zbliżyć się do siebie. Kemal, Canverel, nie chce przyznać się Lejli, Munise Özlemestirk, że jest chory. Niespodziewanie zjawia się u niego Soner Adanir. Mężczyzna zapewnia, że to, iż są konkurentami w sprawach zawodowych, nie oznacza, że porwał córkę Kemala. Później zwraca się do Lejli, przepraszając, że była świadkiem ich wymiany zdań. Po jego wyjściu Lejla mówi Kemalowi, że to nie Soner Adanir jest porywaczem. Cemre, Ceyda Olguner, wynosi z firmy ważny dokument. Kiedy Emir chce wyjść z Reyhan i Masal na spacer, Cavidan robi wszystko, by zatrzymać syna w domu. Udaje, że źle się poczuła. Kemal dostaje ważny telefon z policji w sprawie porywaczy. Okazuje się, że zostali złapani. Przysięga odcinek czterdzieści dziewięć. W środę, trzynastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Sprawdź program T V.